O, jaka piękna! Wow, ale bym ją chciał.
Szeregowy Nynuś, co ty tak wzdychasz?
Nie nic, szeregowy Kukuła. Ale mi się marzy. Jakbym miał taką, to moje życie byłoby inne. Byłoby lepsze, byłbym szczęśliwszy. Wow.
Nynuś, co ty tam oglądasz w tym telefonie? Zaczynam się o ciebie martwić.
No nie nic, ja sobie tylko patrzę.
Pokaż, ja też chcę oglądać zdjęcia dla dorosłych.
No ale to nie...
Nynuś, coś ty oszalał? Tak wzdychać do pagonów?
No ale o co ci chodzi? Marzy mi się baleczka na pagonie.
Nynuś, ja kiedyś myślałem, że potrzebujesz kobiety, ale się myliłem. Ty potrzebujesz, ale egzorcysty z Watykanu.